Witajcie w kolejnym już odcinku Żagli we mgle. Jest to ostatni odcinek, który nagrywam dzisiejszego dnia, bo już robi się dość późno, ale naprawdę bardzo wkręciłam się w tę historię i chcę ją kontynuować. Zatem zobaczmy, co się wydarzyło. Jak pewnie pamiętacie, Adelajda jest teraz na pirackim statku, na pierwszej jaskółce. I odcinek czwarty. Niebezpieczeństwo dopada Adelajdę. Okręt flagowy Diego siedzi jej na ogonie. Bohaterka będzie musiała spotkać się z wrogiem twarzą w twarz. Uuu, zapowiada się nieźle. Już myśleliśmy, że udało się uciec, a tutaj... O! Naprawdę, nie mogę się doczekać, więc zaczynajmy. Zaczynajmy i zobaczmy, jak skończy się to spotkanie. Ale najpierw rozdział czwarty, przełomowy moment. Mogę wejść? Czyż nie mówił pan, że na tym okręcie nie ma dla pana zamkniętych drzwi? Mówiłam. Lecz tym razem chcę otrzymać pani pozwolenie. No cóż za łaska! Cóż za łaska, że pan chce pozwolenia, a nie wchodzi jak do siebie. <laughs> Nie mogę pana zrozumieć. Wydawało mi się, że moje czyny świadczą o mnie. <laughs> Ktoś tu mnie słuchał, no fajnie, fajnie, kapitanie, imponuje mi pan. A jednak nie. <laughs> Jednak zmieniłam zdanie. Pan zapomniał, kobietą jestem. <laughs> To zachowujesz się jak cham i grubianin, to okazujesz troskę i uwagę. Już nie rozumiem, kim dla ciebie jestem. Pasażerką czy kimś więcej? Sądzę, że kimś więcej. I wiesz to po jednym dniu. Tak, tak. Dobrze wiedzieć. Szybka reakcja. Z tymi słowy kapitan zrobił kilka kroków w stronę Adelajdy. Jak zareagować? Odpowiedzieć wzajemnością czy osadzić? Powiem tak, zastanawiam się. Z jednej strony, no fajny on jest. W sensie, no przygarnął nas na swój okręt, dał nam kajutę, nowy strój. A z drugiej strony ja się tutaj rozbieram, a on mi do kajuty wchodzi. No dobra, ale wiadomo, to jest jego statek. Jest dość prostolinijny, ale to jest coś w nim interesującego, ale Ja mam już pewne plany, których na razie nie będę zdradzała. W sensie odnośnie tego, z kim potem moja historia się potoczy. Więc na razie musimy z niego zrezygnować. Dużo dziewczyn już to słyszało. Hmm? O czym mówisz? O tym, że to nie takie proste. No właśnie! Koleś, my się znamy jeden dzień. Jeden dzień, Sebastian. Zupełnie zwykła załoga z nieociosanych, rubasznych mężczyzn. I pan, jedynie dobrze wychowany. I nagle, gdy pasażerka cierpi i umiera z nudów, pan się pojawia. Bo to ty cały dzień pracowałaś, ty z nudów umierasz. Ja bym już na twoim miejscu leżała po prostu i odpoczywała. Po takiej pracy. No ale dobra. Jakaż dziewczyna w takiej sytuacji powstrzyma się od utonięcia w pańskich objęciach? Proszę mi wierzyć, nie wykorzystuję w podobnych celach swojego statusu. Czyżby? Czyżby? Wiesz, ja cię nie oceniam. <laughs> Trudno sobie wyobrazić mężczyznę, który nie wykorzystywał statusu w podobnych celach. Nawet pani ojca? A? Pani strój od razu świadczył o tym, że nie jest pani prostą mieszczanką. No nie jestem. Tak więc proszę o odpowiedź na pytania. Czy pani ojciec też wykorzystywał tak swój status? Nie. Więc po co wstawiać wszystkich mężczyzn do jednej szuflady? Tak, bo ty jesteś księciem na białym koniu. Chyba wolę zostać z nim przyjaciółmi, po prostu nie mamy tego samego vibe'u, ale jest fajne. Wybacz. Rozumiem. Szanuję to. Nigdy nie spotkałem kobiety silniejszej od ciebie. No aż takim po prostu parę w rękach to ja nie mam. Zresztą nie wiem, czy widziały wcześniej kobietę szorującą tyle pokładu. Znów komplement? Niestety, czysta prawda. Mówię, był zachwycony tym, jak umyłam ten pokład. Niestety? Silne kobiety często spotyka samotny los. Dlaczego? Zawsze chcą więcej. Wie pan, czego ja chcę? No nie, ja ciebie facet nie chcę, sorry. Wolności! Oczywiście, że chcę wolności.
A czyż nie jest pani już wolna? To szczególna sytuacja. Miałam szczęście z okrętem i kapitanem. A przecież i pan, i Sejmus mówiliście, że dalej będzie tylko trudniej. To prawda. A wie pan co? Pragnę pana do licha ze wszystkim. Ale ty pamiętasz, że ja powiedziałam nie. <laughs> Chcę wiedzieć więcej. Proszę pomóc mi dowiedzieć się więcej, abym była gotowa. Dobrze. Ale dla tej rozmowy potrzeba więcej rumu. A z chęcią, po tym co przeżyłam, z przyjemnością. I w słabym świetle lampy rozmawiali do rana. Za kieliszkiem rumu kapitan opowiadał, jak wygląda życie w prawdziwym świecie. O obyczajach marynarzy i piratów. O zasadach panujących na okręcie i na Tortudze. O wszystkim, co mogłoby przydać się dziewczynie w życiu. I mówiłam, to jest znaczy ciekawsza opcja. Sądzę, że naprawdę wiele mogłabym się od niego dowiedzieć. A poza tym jest naprawdę fajną postacią. I tą muzyczkę. Tada! Potem para leżała na hamaku. Dziewczyna patrzyła w sufit, a kapitan patrzył na nią. Zakochał się w przeciągu jednego dnia. <laughs> Dobra. Adelajda do ostatniej sekundy cieszyła się życiem. I nagle po jej policzku pociekła łza. Ona tu cieszy się morzem, a tam daleko w domu zostali mama i tata. No szkoda, szkoda naszych rodziców, naprawdę. Co z nimi? Jak sobie radzą? Co się stało? Biedaczek posmutniał. Moi rodzice. Ja porzuciłam ich. Co znaczy porzuciłam? Pojawiły się u mnie problemy z narzeczonym. I żeby ratować rodziców, musiałam ich zostawić. Żeby nie cierpieli z powodu mojego czynu. Sądzę, że zrobiłaś dobrze. Nie bój się, że niebezpieczeństwo idzie twoim śladem. Tutaj jesteś pod moją ochroną. Wierzę w to. A teraz śpij. Jutro czeka nas wiele pracy. I pojutrze. I przez wiele dni, póki nie dotrzemy do Tortugi. Tak. Ach, ten zapach. Adelajda na nowo nauczyła się kochać morze. No jak do tej pory po prostu czułaś tylko wodorosty na przystani. No się nie dziwię. Obecnie perspektywa pracy na okręcie budziła w niej tylko entuzjazm i jak najlepsze emocje. Niech to będzie nawet szorowanie pokładu. No, a nie, serio, fajna opcja, fajna, bardzo mi się to podoba. Ach, nowy dzień. Żagiel po lewej burcie. Podać mi lunetę.
Podać mi tu lunetę. Co to za szelmy? Niech to będą Holendrzy. Wtedy zabawimy się w najbliższym porcie. Albo Sefardyjczycy. Wtedy to już naprawdę będzie wesoło. Sejmus, dlaczego tak spochmurniałeś? Wołaj kapitana. Hiszpańskie żagle. Zbliżają się do nas. Co za poruszenie. Niech pan sam popatrzy. Uh-oh. Podnieś korsarski mandat. Z papierami u nas wszystko w porządku. Marynarzu? <clears throat> Adelaida? Ten galeon wygląda znajomo? <laughs> To wygląda znajomo. <laughs> To może tak teoretycznie, ale <laughs> widziałem go w porcie. Co możesz o nim powiedzieć? Dajcie popatrzeć. No, wreszcie ubrany jak człowiek, no. Tak możesz wyglądać. Serce dziewczyny zamarło. <laughs> Rozpoznała okręt. To był flagowiec Diega. Będzie zabawnie. I czuła, że żaglowiec nieprzypadkowo zbliżał się do pierwszej jaskółki. Więc jak? To... <laughs> Łajdek chce nas ograbić. Mój narzeczony przypłynął za mną. No... Niby powinniśmy im powiedzieć, że to jest nasz narzeczony, ale... No w sumie nie wiem. No dobra. Może to nie jest najlepsza opcja, ale kusi mnie jakoś. Typowy rycerz, rozbójnik. A, siła poszła. No dobra. Szlachcic szukający lekkiej zdobyczy. Bądźcie pewni, że na nas napadnie. Nie starczy nam sił, by walczyć z galeonem. I nie wystarczy artylerii. Co zrobić, skipper? Zaatakujemy pierwsi. Jackie? Tak, kapitanie? Przygotować grupę abordażową. Tak jest. Przygotować się! Przed nami bój. Ciężki i krwawy. Tak jakby najbardziej. Chociaż no szkoda mi ich, mogłam jednak powiedzieć tą prawdę. Z doświadczonym i dobrze wyszkolonym przeciwnikiem. Na pokładzie zaczęło się poruszenie. W rękach marynarzy zaczęły pojawić się topory i haki. Upsi. To wszystko przeze mnie, no dokładnie. Adelaide zaczęła czuć wyrzuty sumienia. Niebawem załoga, która ją przyjęła, ruszy do boju. I niektórzy jej członkowie mogą zginąć. Przez nią. Szalupa. Z białą flagą.
Czyli wysyłają parlamentarzystów. Ciekawe, czego chcą. Ciekawsze jest to, że w ogóle chcą rozmawiać, a nie oddali ostrzegawczej salwy, żeby obudzić w nas pokorę. Adelajda? Na pewno nie pomyliłaś się z charakterystyką tego okrętu? <clears throat> Może nie będę się wypowiadać. Występując w imieniu jego wysokości, jeszcze uznajcie go w ogóle za cesarza, króla Rzymu i w ogóle jeszcze co najmniej 10 dodatkowych tytułów. Tak żeby po prostu nie umniejszyć jego po prostu doskonałości. No dobra. Występując w imieniu jego wysokości, Don Diego de Ochoa żąda wydania mu jego własności. Własności, powiadasz? O czym mowa? O dziewczynie imieniu Adelajda. Choć być może przedstawiła się inaczej. Ej, ja nie kłamię. Którą zabraliście na pokład w porcie San Domingo. A co będzie w razie mojej odmowy? Dobrze, dobrze, broń mnie, kapitanie. Będę twoją duszniczką, ale mnie broń. Zostaniecie ostrzelani i wasz okręcik zatonie. Jak miło. I nie boicie się, że może się nie udać? Z całym szacunkiem. Nie możecie się z nami mierzyć. Ni z siłą ognia, ni liczebnością. Zaraz to sprawdzimy. Ojej, nie. Ja żartuję, nie walczcie. Kłamstwo Adelajdy było wyrokiem dla całej załogi. Ja ich naprawdę lubię. Nie walczcie. Ludzi gotowych bić się teraz za nią do śmierci. To nie będzie potrzebne. Poddaję się. Dobrze, dobrze zrobiłaś. Ja i chyba się pan nie jest zadowolony. No a co no? Dokąd, dziewczynko? Dziewczynko. Dobra. Jacy niezwykli ludzie. To było mądre. Ale mam jeden warunek. Pierwsza jaskółka i jej załoga powinni bez przeszkód kontynuować swój rejs. Takie właśnie warunki zaproponował Don Diego. Tak, wszystko jest w dokumencie. Wybaczcie, przyjaciele. Podjęłam już decyzję. Wy wszyscy jesteście o wiele cenniejsi niż ja jedna. I dziewczyna, wszedłszy do szalupy, odprawiła się na spotkanie z Diegiem. W jej oczach gromadziły się łzy z powodu takiego zakończenia całej przygody. No, będzie fajnie. O! <laughs> Jak się wesoło uśmiecha na nasze spotkanie.
A oto i nasza uciekinierka. Jak przywitać Diego? Obrazić i plunąć w twarz, omówić warunki poddania się. No po ostatniej akcji średnio mam ochotę omawiać z nim warunki. Bye bye. <laughs> A ty... Pohamujcie swój gniew, senior. A ty co tu robisz? Ja cię ostatnio w śnie widziałam. Nie przystoi on szlachcicowi. Na tym statku to ja decyduję, co komu przystoi. A tej bezczelnej dziewce przystoi nabić siniak pod okiem. Lepszy siniak niż stratę oka. Rękoczyny wobec kobiet są nie do przyjęcia. Tym razem wziąłeś ze sobą cały okręt. Samotnie nie będziesz mógł dać mi radę. <laughs> Zaraz pokażę ci w kajucie, jak umiem sprawić się z takimi jak ty. A ten dalej swoje. <laughs> Za pierwszym razem, jak spotkaliśmy się na mieście, ci nie wyszło. Potem u mnie w sypialni ci nie wyszło. I teraz też ci nie wyjdzie. Zrozum, Diego. Ostatnim razem, kiedy byliśmy sami, nie zauważyłam twoich zdolności. Właśnie. Ja ci zaraz. Senior. Jej słowa nie powinny wytrącać pana z równowagi. I jak ksiądz powie? Tym razem nie dasz rady omamić moich ludzi. Zabrałem ze sobą żołnierzy mądrzejszych od tych dwóch idiotów. <laughs> Było bardzo przekonywujące. No, niesamowicie. Zwłaszcza, że wcześniej ci nabijałam siniaka. Nie mogło ci to dać nic do myślenia. Milczeć! Ale on jest fajny. <laughs> Sarek się tak denerwuje. Urocza. Kapitanie, co jeszcze? Mgła przed nami. I co? No wie pan. Wszystkie te historie o żywych trupach, które przychodzą wraz z mgłą. Bzdury i bajki pijaków. A ja myślę, że to prawda, że nie ma się czego bać. Ja jestem osobą, która lubi zjawiska paranormalne, więc uznajmy, że to prawda. I powinniśmy zmienić kurs. A nuż? Nie ma żadnych żywych trupów. To wszystko pogańskie mity. Skoro tak ksiądz uważa. Zobaczymy, co ksiądz powie, jak ich spotka. No dokładnie. Ja się nie dziwię, Adelajda już miała bardzo ciekawy sen w pierwszym po prostu odcinku. Padre!
Proszę na mnie nie krzyczeć. Niech ksiądz robi to, po co go wziąłem na pokład. O czym on mówi? A ja który już raz powtarzam, że to wszystko narusza prawo kanoniczne. Co narusza prawo kanoniczne? Nie mogę pomóc wam w zawarciu związku bez błogosławieństwa jej rodziców. Mamy je. Cwaniak się zabezpieczył. Diego podsuwa kapłanowi pod nos jakiś listę. Przecież to pieczęć mojej rodziny. Tak. Już dawno dogadaliśmy się w twojej sprawie. Super, zostałam sprzedana. <laughs> Milutko. Tak więc zgodnie z prawem jesteś moja. On ma rację. A uciekać spod wianka to wielki grzech. <laughs> Grzech? Tak, miejsce kobiety jest u boku męża. Ale może niekoniecznie takiego, co? Tego, któremu była obiecana. Przestań zwlekać. Dawaj nam już ten ślub. Bezzwłocznie potrzebuję jej tytułu. Jaki miły, no normalnie, no. Nie interesuje się mną, tylko moim tytułem. Fajnie, fajnie. Uroczy człowiek, naprawdę. Ale no. <laughs> Święty ojcze, protestować i przekonać o bezprawiu tego, co się dzieje, czy poddać się? No, nie kupiłam tego wyboru, więc podejrzewam, żeby iść jednak za ścieżką taką jak wtedy. Poddać się. Nie mogę ojca przekonać? Nie sądzę, by było to możliwe. Ale ja nie chcę wyjść za mąż za tego człowieka. Nawet nie człowieka. Potwora. Uspokój się, dziecko. Wszystko już postanowione. No nie masz wyboru. No nie możesz narzekać. Nie ma takiej opcji. Twoi rodzice dali zgodę. Jak uroczo. Tak więc przystępujemy do ceremonii. <laughs> Czy ty, Diego di Ochoa, zgadzasz się wziąć tę kobietę za żonę? Do diabła, tak! Proszę bez przekleństw. A ty? O, dobra, przenosimy się znowu na pokład pierwszej jaskółki. Oj, Seamus. Nie mogę uwierzyć, że ją puściliście. <laughs> Przecież była umowa. Jezu, co oni wszyscy smutni. Cisza! To duża dziewczynka i wie, co robi. Jest pan pewien? Jestem pewien, że ona tak uważa. I nie będziemy jej przeszkadzać, póki nie zrozumie, że popełniła błąd. Tak, ciekawe, kiedy ja go zrozumiem. Po tym, jak już Diego zaciągnie mnie do tej swojej kajuty? Czy może wcześniej?
A tymczasem prześladować ten okręt. Tak jest, kapitanie. Żagle na maszt! Dobra. Idziemy na zbliżenie. Nie strzelać. Rozumiem, o co chodzi. Żeby przypadkiem jej nie zranić. Tak jest. Jak się o mnie troszczą. Przygotujcie się do abordażu. Nie zostawię cię. Trzymaj się tam, niebawem będziemy. <laughs> Kochani są. Naprawdę kochani. Pierwsza jaskółka siedzi nam na ogonie. Prześladuje nas i ani myśli odpuścić. Jakie rozkazy? Otworzyć ogień! A jakieże pańskie słowo? Tak, osobiście przekazałem pańskie obietnice. Powiedziałem ognia! Jak pan każe? A powiem tak, Sebastian przynajmniej potrafi dotrzymywać słowa. Załoga zaczęła ładować armaty. Diego, rozczarowałeś mnie. Trzeba ratować załogę. Pchnąć Diego jego własnym sztyletem, uderzyć tym, co wpadnie pod rękę, odwrócić uwagę załogi. Sądzę, że chyba... Może pchniemy Diego? Póki Diego był zajęty wydawaniem rozkazów, Adelajda ostrożnie wyciągnęła sztylet. A masz! A! Pamiętasz? Pamiętasz go? Tym razem nie jestem taka bezbronna. Wszyscy do obrony kapitana! Podczas całego tego zamieszania załoga Diega przegapiła moment, gdy okręt Sebastiana podszedł prawie do burty. Cała załoga była w gotowości i na pokład galeonu poleciały haki abordażowe. Korsarze nie strzelali, by nie trafić przypadkowo dziewczynę. Głupcy! Przecież się poddałam, aby tego wszystkiego nie było. No ale widzisz, masz lepszą ekipę. Statek podpalili. Żołnierze odkryli ogień z pistoletów i muszkietów. Pokład zaczął spowijać prochowy dym. Albo teraz, albo nigdy. Adelajda popchnęła najbliższego żołnierza wycelowującego muszkiet. Och! Gdy żołnierz potoczył się po pokładzie, dziewczyna chwyciła za jego broń i nie celując specjalnie wystrzeliła. Odrzut prawie Zwichnął jej ramię. Odrzuciwszy bezużyteczną już broń, Adelajda wyrwała zza pasa wystającego żołnierza szablę i skoczyła do boju. Naprzód! Dokładnie! Będziemy walczyć! Będziemy walczyć! Damy radę! I nie pozwolimy tym świniom zwyciężyć. Ech, dawno nie było tak wspaniałego boju. No, ziomuś, rozumiemy się, naprawdę. Adelajda! Sebastian! Nie tym razem. Miasto będzie moje. Najpierw spróbuj mnie pokonać. Czy brak ci odwagi walczyć z kimś tak silnym jak ty? Zabiję! Kapitanowie zerwali się w pełnej pasji walce. Na pokładzie panowało istne piekło. Korsarze i żołnierze zrywali się w chaosie walki wręcz. Adelajda bez tchu siekała szablą na lewo to na prawo. Każdy majaczący we mgle cień wydawał się groźny. A masz! A masz! Nigdy więcej! Nigdy więcej nie będę niczyją zabawką, ani monetą przetargową. Będę taka jak wy! Ucho ci odgryzę. Jackie, roztrąciwszy żołnierzy, zaszedł Diego od tyłu. Diego bez wahania chwyta lewą ręką pistolet, wycelowuje go w plecy Jackiego. Muszę przyznać, że nieźle walczy. Jackie, rzucić się na ratunek Jackiemu, czy zastygnąć ze zgrozy? Oczywiście, że się rzucić! Nasz przyjaciel. Ten wybór wpłynął na jego stosunek do ciebie. On nigdy nie zapomni. Adelajda chwyciła za grubą linę z blokiem. Ech! I pchnęła go z całej siły. Aj! Bach! Lina zaczepiła lekko o lufę pistoletu, lecz tego wystarczyło, aby podczas wystrzału ręka odchyliła się w bok i strzał padł w próżnię. A masz! Ciężki kwatermistrz rzucił się na Diega i zbił go z nóg. Udało się! Teraz jestem twoim dłużnikiem. Oj, nie przejmuj się, Jackie. Jesteś zarąbista, naprawdę cudowna postać. Jakoś się policzymy. Psss. Oj! W gorącym boju jeden z żołnierzy upuścił granat, który nie poleciał na pokład jaskółki, a potoczył się pod nogi Adelajdy. Precz! Adelajda! Przyjaciele skoczyli ku dziewczynie, lecz ona sama już zrozumiała, co jej grozi i rzuciła się w bok. Niestety, ląd był bardzo krótki. Psz, psz.
Żyjemy? Znaczy, no musimy żyć, ale... Ach! Świat wokół dziewczyny pociemniał, wszystkie odgłosy bitwy ucichły. Plusk! Pochłonęła ją chłodna morska woda. Okej, dobra, ale jakoś przeżyliśmy. Tylko ciekawe, co stało się z załogą naszej pierwszej jaskółki i z ludźmi z statku Diega. No powiem tak, na pewno było ciekawie. Nieplanowany ślub. No i ta walka naprawdę imponująca, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. A już wkrótce kolejny odcinek. Teraz póki co, póki mam wolne po sesji, postaram się ponagrywać, a potem zobaczymy, jak będzie dalej z dalszymi seriami. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, żebym widziała, żeby nagrywać to dalej. I do zobaczenia już niebawem.